Cześć, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i dzisiaj ze mną gościnnie
Michał i Eunika.
i Michał i Eunika.
Eunika.
I mówimy o grach dla dzieci. Dzisiaj aż o raz, dwa, trzy, cztery grach. Czyli mamy... Jakie mamy gry? Dzieci. Co tutaj mamy?
Wilk.
Raz, dwa, trzy, wilk patrzy. Mhm.
Żabki.
Przewrotne żabki.
Jaś i Małgosia.
Jaś i Małgosia i Story Cube Star Wars, w którą sobie zagramy na końcu.
No.
No dobra, to ja może najpierw otworzę Jaś i Małgosia.
No.
I ty, Eunika, opowiedz, o czym ta gra jest.
O czym ta gra jest, to ja lubię te wszystkie gry, no lubię.
Mhm.
Łatwo się w nie gra, tylko że w żabki trochę bardziej trudno się gra.
Mhm.
I w kostki Lego Star Wars.
<laughs> Tak? No dobra, no to ja opowiadam, jak działa Jaś i Małgosia. Na początku gry Jaś i Małgosia, każdy dostaje dwa kafelki, tak? I musimy określoną liczbę ciasteczek zdobyć.
No.
Robimy to tworząc tutaj na planszy właśnie różne słodycze. I teraz gracz w swoim ruchu zagrywa kafelek, a następnie dobiera nowy kafelek. Więc ja mogę zagrać na przykład ten fragment tego słodkiego loda i dobieram nowy kafelek. Teraz Michał. Michał ma fragment cukierka albo fragment takiego okrągłego ciastka. I zagrywa go gdzieś na stole. Michał, co zagrywasz?
To
Cukierek. Cukierek tutaj, dobra. No i dobierasz nowy. Eunika, teraz ty. Co zagrywasz?
zagrywam
Tak, część ciastka. Mhm.
tak cięż ciastka.
Dobra, no i dobierasz kolejny kafelek. I teraz na końcu, gdy wszyscy wykonają swój ruch, liczymy kolorowe kropki dookoła, te, które są na zewnątrz. Eunika, ile mamy kropek fioletowych? Ile idzie, najpierw może Jaś i Małgosia, ile idzie zielony Jaś? Ile zielonych mamy?
1.
Jeden, bo mamy jedną na zewnątrz, zieloną kropkę.
No.
Czerwona Małgosia, ile idzie?
2.
Dwa. Raz, dwa. I Baba Jaga?
0.
Baba Jaga 0. No i jeżeli Baba Jaga złapie któreś z dzieci, przegrywamy. Jeżeli nam się uda stworzyć jeden pełny kształt i zrobić jakieś ciastko, to dostajemy wówczas piernik i on nam daje dodatkowy jakiś bonus. Ale na co trzeba uważać, jeżeli Baba Jaga złapie dzieci, przegrywamy, ale też jak dzieci dobiegną do Baby Jagi, też przegrywamy. Więc nie może Baba Jaga za szybko biec, ale też nie za wolno, prawda? Więc na tym polega współpraca. Układamy tutaj słodycze i oglądamy kropki. Michał, jak Ci się podoba Jaś i Małgosia?
No tak.
Mi się podoba.
Tak, co ci się podoba w Jasiu i Małgosi, Eunika?
Może liczymy kropki, że układamy słodycze.
Tak, to jest fajne.
I że są pionki. I domek.
To jest...
I że pionków da się włożyć do domku.
I domek. <laughs> No to prawda. Michał?
To wszystko. Mi to samo co Eunika.
Michałowi to samo co Eunice. Jasna sprawa. Składamy Jasię i Małgosię. Prosta, fajna, kooperacyjna gra, gdzie są emocje, planowanie i możemy sobie pomagać, ale też mamy zabawę w zbieranie słodyczy. I pokażemy wam kolejną grę. Na początku gry Przewrotne Żabki każdy dostaje jeden żeton. Eunika, możesz nam go rozdać zakryte i on nam wskazuje, który kolor jest nasz. Oprócz tego każdy ma 3 kafelki żabek, który trzyma sobie u siebie i gramy. No, dobra, proszę jednego. Michał, podejrzyj co trzymasz. Jeden odrzucamy. Bez podglądania. Michał, zobacz sobie, który masz kolor. No i teraz ja w swoim ruchu zagrywam jeden z kafelków na planszę. I tyle. Kafelek mogę zagrać na puste pole lub na pole, na którym jest inna żaba, a następnie dobieram coś. Michał, odkryj sobie i możesz coś zagrać z tych trzech. Trzymamy je w ręku, możemy je trzymać odkryte. Co zagrywasz?
No będą moje. Mam węża.
Zagrywasz tą żabę. No i dobra. Żaba ma strzałki.
I jedna zasada.
Tak.
Tego żetonu nie mówimy nikomu, ani nie odkrywamy.
Na końcu dopiero go odkrywamy, bo to jest sekret, jaki mamy kolor.
No, no.
Eunika, twój ruch teraz. Zagraj żabkę, może zagraj tak, żeby jakaś żabka obróciła inną żabkę. Teraz tak, jeżeli kładziemy żabki, to one mają strzałki albo w linii prost, poziom pion, albo po skosie. Ta ma w pionie i w poziomie, czyli wszystkie żabki tu przewracają się. No i na tym polega zabawa. A wąż działa w taki sposób, że po prostu jedną żabkę wyrzucamy. Ja w związku z tym zagram sobie taką zieloną żabkę i przykryję to, i przykryję to.
No, no. Ja mam węża. Ja mam węża też. Ja zabiorę ciebie.
Michał, twój ruch jest. Michał, twój ruch. Możesz, Michał, zagrać węża na tą zieloną żabę, albo zagrać jakąś inną żabę. Pamiętaj, że to jest twój kolor i musisz pomyśleć, co chcesz sobie tam zbierać. Co zagrywasz?
Węża zielonego.
Węża na zieloną żabę, bo wąż odkrytą żabę, odkrytą zabiera.
Nie. Ale...
No to jeśli nie chcesz odkrytej, to zagraj jakąś inną żabę. Może być to. O! I po skosie, czyli odkrywa to. O, odkryj.
<laughs>
Eunika, twój ruch.
No to ja wykładam sobie...
Wąż zjada żółtą. Chyba nie masz żółtych, co?
Nie mam jeszcze.
Dobra, dostajesz.
Mam. <laughs>
Teraz jadę ja. No dobra, ja sobie zagrywam tutaj niebieską żabkę i ona obraca tą żabkę i ewentualnie tą. Gramy w ten sposób do momentu, kiedy skończą się wszystkie kafelki w puli, więc określoną liczbę ruchów każdy gracz będzie miał. Michał, twój ruch. Co zagrywasz? Zieloną żabkę czy węża?
Okej, zagrywam ten.
Dobra, gdzie kładziesz? Tutaj. Czyli niebieska żabka zakryta, a ta odkryta teraz jest. Mhm. Dobrze, Eunika, twój ruch.
Jej.
I zabierasz nowy.
Co?
No, Eunika, zagrywasz coś.
Co, Monika?
Żółta żabka. Nie, nie, nie może przykryć innej żabki. Może przykryć puste pole albo liść. Tu? No to patrz, to się obraca, to się obraca, a to się zakrywa. No i gramy w ten sposób do momentu, kiedy te kafelki się skończą. Możemy już się teraz przyznać, jaki mieliśmy kolor. Ja miałem niebieski i nawet miałem dużo niebieskich żabek, więc miałem plan je wszystkie wyrzucić na planszę. Michał?
Ja miałam ten.
Fioletowy, a Michał?
Mój ulubiony. Niestety.
Zielony. No ale jeden zielony na planszy był. I tak wyglądają przewrotne żabki.
I jeden...
Fajna jest ta gra, Michał?
Tak.
Tak? Co ci się podoba, Eunika? Co ci się podoba, Michał?
Ja mówię, że wszystko.
Wszystko? Podoba wam się, że mamy ukryte te żabki?
Tak.
Tak? Stresujące to jest trochę, żeby ktoś nie wykrył, co mamy. A wy czasami wykrywaliście, co tata ma, czy nie?
No, bo raz było tak o, że było je tak i Michał od razu powiedział, ja mam żółty! I wtedy ja powiedziałam, a ja mam fioletowy. Potem myślałam, że tata ma zielony, a babcia miała zielony.
I tata miał niebieski.
No. I kto wygrał?
Czyli dało się coś...
Michał.
I wtedy wygrał Michał akurat, to prawda. Sprzątamy i pokażemy wam raz, dwa, trzy, wilk patrzy. Dobrze. W raz, dwa, trzy, wilk patrzy mamy planszę, na której mamy różne miejsca, gdzie można ukrywać się przed wilkiem. Wilk śpi, ale co jakiś czas patrzy i wtedy wszystkie zwierzęta wracają na sam początek toru.
Jeśli zobaczy je, tutaj może się chować jaszczur i tutaj.
Mhm. Tak, za pniem chowają się wszyscy.
Tutaj się chowa królik i tutaj jeszcze może się chować.
Dokładnie, a jeż?
Jeż się chowa tutaj i tutaj.
Dokładnie. Każdy ma trzy rodzaje zwierząt i trzeba nimi dojść do końca. Ja zacznę, rzucam kostką, rzuciłem jeden i wybieram sobie, że idę jeżem. Michał, twój ruch. Rzucasz kostką. Uuu, aż trzy idziesz. Kim idziesz o trzy? Królikiem? Dobra, no to liczymy.
Raz, dwa, trzy.
Trzy. O, i chowa się, fajnie. Eunika. Też trzy.
Trzy.
Mhm, kim idziesz? Też królikiem? Trzy. Dobra, ja znów poszedłem jeden. No i teraz mogę iść jeżem bezpiecznie. Pójdę jeżem bezpiecznie. Michał, rzucasz.
Znowu 3. O kurczę, kim idziesz? Znowu królikiem?
Raz.
Mhm. Tutaj 2 i tu 3. No nie, chowa się, chowa się, jest bezpieczny.
A chowam się.
1. Kim Eunika idzie o 1?
Hopa, oj!
O, ryzykuje. Zaraz, zaraz wilk będzie może patrzył. 1, nie patrzył jeszcze. No, dobra, ja też muszę zaryzykować i wejdę tu kameleonem. Michał, rzucasz.
Nie, wilk patrzy.
3.
Raz, dwa, trzy.
Kim idziesz? Nie, to jest Euniki, tam jest twój króliczek, jeżeli chcesz iść za króliczkiem.
Nie. Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy. No i w tym wypadku Michała królik bezpiecznie przeszedł przez całą trasę. A jakby się zdarzyło, że wypadły oczy, to wilk, uwaga, podnosimy to i patrzy. I co wtedy? Kogo złapał?
Tak.
No i tego, i tego wyrzucę na sam tył. A więc można grać bezpiecznie, można grać ryzykownie, można mieć szczęście, albo może go zabraknąć. Co jest fajnego w tej grze, dzieci?
Że wilk patrzy, że uciekamy przez te, że są chowane i że mamy po trzy zwierzęta.
Mhm. Fajne jest, Michał, to, że jest taki trochę napięcie i nie wiadomo, kiedy wilk będzie patrzył. Czasami się trochę boisz, kiedy ten wilk podejrzy, Michał? Jest taka trochę tutaj nutka ryzyka i emocji. Oczywiście sprowadza się to do kości, więc można mieć szczęście lub nie, ale zabawa z tym, że wilk co jakiś czas patrzy i kogoś przegoni, jest całkiem fajna. Więc tak wygląda ta gra. Oprócz tego, że nam się wilk zerwał w podróży, to wszystko bardzo fajne i zaskakująco sporo zabawy.
Jeś ma jeden punkt. Nie, dwa. Dwa punkty. Dwa, jeden, dwa, dwa. Dwa, jeszcze jeden, tu nie chowa się, dlatego musi iść, pójść tutaj.
Aha. I na koniec Story Cubes, czyli 9 kości z obrazkami z Gwiezdnych Wojen. Odkładamy na bok pudełeczko. Ja gdzieś tu miałem karteczkę z rozpiską symboli. Jak nie będziemy czegoś znali, to będziemy przerzucać. Dobra? Michał, pierwszy opowiadasz? Dobra, rzucaj pierwszy i opowiadaj. Mhm. Uuu, co masz? Masz miasto w chmurach. Co to jest?
Dartha Vadera, Luka
Dar. Mhm.
Skywalker, Leia, Chewbacca,
Leia, R2D2.
Nie, to jest C-3PO.
Ewok.
Ewok, tutaj jest chyba takie drzwi, więc to może być, że zamrożony Han Solo albo drzwi jakieś otwarte. I tu ktoś jest, rozkazuje komuś. No dobra. No to opowiadaj, co tam się działo.
Pewnego razu ktoś w swoim mieście w chmurach
Mhm. Tak. Tak.
zarządził, że ktoś nieznajomy, ale to był Ewok,
Mhm. Ktoś w mieście chmurach zarządził, że Ewok. Mhm.
miał pójść, że miał pójść, mu dać no lokomotywy, nie, no takie, no kajdany.
Kajdany miał mu dać Ewok. Dobra, kto zarządził, żeby dał mu Ewok kajdany? Dobra. A kogo chciał w te kajdany złapać?
Dartha Vadera. Nie, nie, nie. Ale powiedział, żeby na dwie osoby takie, że drugi kajdan przykluczony do tych.
Mhm. Kajdany dla dwóch osób naraz.
No.
Dobra.
Dla kogo? To był dla Lei i Luke'a Skywalkera.
Mhm. O nie. Kto by dał ten rozkaz? Czy to był Darth Vader?
Tak.
<gasps> O nie. I ktoś ich uratował, czy nie?
Ale miasto w chmurach musi być odwrotnie.
No dobra, dobra, dobra. A ktoś ich uratował? Luka Skywalkera, czy nie? I Leję?
Ale ich wrzucono do takie, no, AT-ST
Mhm. Tu masz kostki, Michał.
i no Ewok przyniósł mu,
Mhm.
no i zakluczył ich.
Dobra, to już mamy, zakluczył ich. I co tu się stało?
Wrzucił ich do AT-ST,
Tak. Kto ich uratował z tego AT-ST?
ale oni jeszcze zamrozili Han Solo.
A, tu?
No.
Aha, dobra. No i co się stało? Zrobił C-3PO, a co zrobił Chewbacca?
No, 3PO.
Mhm.
On Wookie Chewbacca poszedł gdzieś i znalazł inne kajdany. Dał mu
Tak.
i pobiegł. Ten C-3PO poszedł do Dartha Vadera.
I go zamknął w kajdany.
Tak go,
I uratowali Luka i Leję.
ale
Ale?
Darth Vader, zanim C-3PO go złapał, Darth Vader rozkazał, żeby Stormtrooperzy poszli do AT-ST i poprowadzili je do tam, gdzie Ewoki mieszkają.
Mhm.
I jak była walka, to tam był Wookie Chewbacca, on przejął AT-ST, tam gdzie były oni zakluczeni i uratował ich.
Mhm. I uratował ich, kropka. Tak, widzicie, tak wygląda Star Wars Story Cubes, czyli tak jak każdy inny Story Cubes.
Ja
Mogę ja sprzątnąć?
Możesz.
mogę ja i Eunika?
Ty będziesz trzymał, a ja wrzucę.
Dobra, tylko powiedzcie nam najpierw...
Ale ja mam trochę, ja mam tyle.
Dobra, stop. Powiedzcie najpierw, czy wam się podoba Star Wars...
Nie, ja mam to mało.
Dzieci, podoba wam się Star Wars Story Cubes, czy nie?
Tak, tak, tak.
Tak.
Tak? Co jest fajnego?
Że pudełko jest fajne.
Pudełko jest fajne. Co jeszcze?
Że można rzucać kostkami.
Nie mam jednej ręki.
Że można rzucać dużymi kostkami i że niby znamy historię ze Star Wars, ale wymyślamy swoje, nie?
Mhm.
Dobra. Sprzątajcie. I na koniec jeden Skittles i się pożegnamy. Raz, dwa, trzy, wilk patrzy. Jaś i Małgosia, Przewrotne żabki, Star Wars Story Cubes. 4 gry, które polecamy. Bierzemy po jednym Skittlesie i się na końcu żegnamy. Co macie? Pomarańczowy, Michał, zielony, ja mam fioletowy. Stuknijmy się w trójkę. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Mówcie cześć.
Cześć.
Cześć.